Słucham, w czym mogę pomóc?
Mam do zrobienia instalację i potrzebuję porządnej aparatury zabezpieczającej. Znajomi powiedzieli mi, że warto poszukać u Was.
Jasne, wszystko załatwimy kompleksowo. Yy, Potrzebowałbym tylko pełnej specyfikacji zamówienia. Dobrze, widzę, że jest schemat. Ok, na początek polecam panu produkty firmy Eaton. Solidna i nowoczesna aparatura, która myślę sprawdzi się idealnie w pana przypadku. Yy, Jakiś czas temu yy, producent wprowadził nową serię xPole Home. Yy, Zresztą proszę zobaczyć. Rozumiem, że yy, potrzebuje pan kompleksowego rozwiązania dla całej instalacji.
Tak.
Do serii xPole Home należą wyłączniki naprądowe H N, wyłączniki różnicowo-prądowe H N C oraz wyłączniki kombinowane H N B. Jako że producent chciał ujednolicić yy, ofertę w całej Europie, wyłączniki naprądowe H N zastąpiły popularne do tej pory C L S sześć, wyłączniki różnicowo-prądowe H N C zastąpiły dotychczasowe C F I sześć, natomiast wyłączniki kombinowane H N B zastąpiły wcześniejsze C K N sześć. Cała nowa seria jest w pełni kompatybilna ze starą, to znaczy, że możemy bezproblemowo wymienić yy, stare podzespoły na nowe, bez jakichkolwiek problemów. Ma pan może jeszcze jakieś pytania?
Nie, już żadnych.
Super. W takim razie może przejdźmy do realizacji zamówienia. Dodam jeszcze, że jeżeli będzie czegokolwiek pan y, potrzebował, zapraszamy również na naszą stronę internetową nowa elektro kropka p l. Y, dostarczamy towar na terenie całej Polski, także nowa elektro kropka p l, dokładnie.
Nowa Elektro kropka p l. Na pewno się przyda. Dziękuję.
Dziękuję.
Wyłączniki nadprądowe H N umożliwiają plombowanie w pozycji on-off. Pracują z napięciem do czterdziestu ośmiu woltów D C, pozwalają na dobudowę styków, wyzwalaczy i aparatu do ponownego załączania. Podwójne zaciski szynowe i windowe pod przewód z obu stron aparatu i maksymalny przekrój dwadzieścia pięć milimetrów kwadratowych gwarantują sprawny montaż. Wyłączniki różnicowo-prądowe H N C mogą być testowane co sześć miesięcy. Wygodę montażu gwarantują maksymalny przekrój dla wyłączników różnicowo-prądowych trzydzieści pięć milimetrów kwadratowych, dowolność kierunku zasilania oraz podwójne zaciski szynowe i windowe pod przewód z obu stron aparatu. Wyłączniki kombinowane H N B to prosty montaż i gwarancja bezpieczeństwa. Człon różnicowo-prądowy powinien być testowany co sześć miesięcy. Wygodę montażu zapewnia maksymalny przekrój dla wyłączników kombinowanych, wynoszący dwadzieścia pięć milimetrów kwadratowych oraz podwójne zaciski szynowe i windowe pod przewód z obu stron aparatu.